Pierwsze zachowane wzmianki dotyczące Lubska pochodzą z 1383 roku. Były to nadane przywileje na prawach magdeburskich. W XIII wieku w obrębie średniowiecznych murów znajdował się już kościół, ratusz i zamek. Kościół Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny jest w tej grupie najstarszy, a świadczy o tym późnoromański portal, jak również ściana z granitowego kamienia. Sam fakt, że wejście jest poniżej 1,5 metra od poziomu ulicy, daje pogląd, na ile świątynia przez kolejne stulecia była przebudowywana. Forma kwadratowej wieży została zwieńczona stożkowatym hełmem. Decydujące znaczenie miał pożar z końca XV wieku, który zmienił układ bazyliki na układ halowy. Po przeciwnej, wschodniej stronie, częściowo zasłoniętej przez ratusz, zbudowano szczyt ze sterczynami. Istniejące w XIII wieku drewniano-ziemne obronne wały dość szybko zastąpiono wałami kamienno-ceglanymi. Wybudowano bramy żarską i gubińską. Cylindryczna wieża spełniała funkcję obserwacyjną i doskonałą formę fortyfikacji. Mogła zmieścić załogę, która odpowiednio zaopatrzona potrafiła skutecznie bronić miasta. Oprócz bram mury obronne wzmacniane były basztami. Ich rozmieszczenie uzależniano od potencjalnego niebezpieczeństwa. Szczególnie chroniono Stare Miasto i zamek. Znaczenie fortyfikacji zmalało po wojnie trzydziestoletniej. Dlatego w połowie XIX wieku mury i bramy rozebrano.